Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Na Szczęście i dzisiaj będę kontynuować z książką Adama Granta pod tytułem Leniwy Umysł. Jest ona bardzo ciekawa, dlatego postanowiłam ją podzielić na kilka odcinków. I ponieważ jest ona dosyć długa, ostatnio mówiłam tylko o jej pierwszej części, w której autor skupia się na podejściu naukowca. Druga część dotyczy tego, aby zachęcić innych do bycia naukowcem, bo to, że my sami będziemy otwarci, to jest jedno, a zachęcenie innych osób jest oddzielną sprawą. Możemy mieć masę argumentów, którymi zasypiemy naszego rozmówcę, ale to nie sprawi, że ta osoba zmieni zdanie. Żeby tak się wydarzyło, to osoba musi być w jakiś sposób otwarta na nową argumentację, a my, zapędzając ją w kozi róg, zniechęcimy ją tylko do nowych przemyśleń czy do zmiany zdania, czy w ogóle do przyjęcia któregokolwiek z naszych argumentów. Przemawianie do ludzi w taki sposób, że ustawiamy się po przeciwnej stronie barykady, spowoduje tylko, że rozmówca przygotuje się do ataku i wejdzie w tryb prokuratora, o którym mówiłam w zeszłym odcinku. Czasem nasz rozmówca będzie też mówił to, co po prostu chcemy usłyszeć, żeby jak najszybciej zakończyć dyskusję, a to chyba też nie o to chodzi. Dyskusja powinna raczej przypominać negocjacje, a nie zażartą bitwę. Używając logiki i argumentów często wbrew pozorom blokujemy drugą stronę. Było takie badanie, w którym porównywano negocjatorów przeciętnych z negocjatorami uznawanymi za wybitnych. Porównywano ich pozyskiwanie realizacji zleceń. Negocjatorzy zwykli uznawali negocjacje za walkę i w taki właśnie sposób się do niej przygotowywali. Natomiast eksperci z drugiej strony poświęcili około jednej trzeciej ze swojej pracy na planowanie wypracowania wspólnego punktu widzenia. Tutaj nawiążę do mojego odcinka o wyborze. Negocjatorzy eksperci wybierali argumenty, które były najmocniejsze i na nich się skupiali. Słabe argumenty mają tendencję do takiego rozcieńczania dyskusji. Więcej argumentów słabych oznacza więcej słabych punktów, które można obalić, a obalając słabe argumenty, przeciwnicy zakładali, że cała sprawa jest tak samo słaba i tak samo bezsensowna, jak ta jedna część, którą udało im się pokonać. Kolejną różnicą było podejście do opinii oponenta, a mianowicie podejście trochę prześmiewcze, lekceważące i jednoczesne, twarde trzymanie się swoich racji było charakterystyczne dla tych zwykłych negocjatorów. Budowało to swego rodzaju mur i blokowało wypracowanie wspólnego punktu widzenia, natomiast eksperci bardzo rzadko uciekali się do tego typu sztuczek i raczej skupiali się na zadawaniu pytań i wykazywaniu ciekawości. Jedno z takich pytań brzmiało na przykład: naprawdę nie dostrzegasz zalet takiego rozwiązania? Pytania w ogóle były ważnym aspektem u ekspertów. Wychodzi na to, że na pięć wypowiedzi przynajmniej jedna była zakończona pytaniem. Poza tym eksperci też wykazywali większą chęć w prowadzeniu wspólnych negocjacji, a nie walki. Zaskakujące jest również to, że wystarczy, że tylko jedna strona będzie przedstawiać tego typu podejście, a skorzystają na nim obydwie strony. Taka osoba po prostu potrafi wydobyć więcej argumentów, które są korzystne dla wszystkich. Warto zacząć od wspólnego gruntu, wypunktować te argumenty, w których się zgadzamy i pokazać, że istnieje wspólna płaszczyzna, a dopiero później możemy się nie zgadzać co do metody. Pokazując, że jesteśmy w stanie zaakceptować niektóre argumenty strony przeciwnej, pokazujemy, że jesteśmy gotowi do zmiany zdania. W ten sposób możemy nakłonić kogoś innego do zmiany jego zdania. Nie uda nam się przekonać kogoś, jeżeli sami będziemy zamknięci na jego argumenty. Uznając racjonalnie udowodnione racje drugiej strony, pokazujemy swoją otwartość i racjonalność. Pokazujemy, że dobry argument wystarczy, żeby nas przekonać. Grant opisuje w swojej książce przykład debaty człowieka z maszyną, w której maszyna miała dostęp do bodajże czterystu milionów artykułów na dowolny temat. Debatę mimo wszystko wygrał człowiek, mimo że początkowo zdecydowana większość kibicowała maszynie i uznawała jej argumenty za lepsze. Maszyna opanowała wiele umiejętności, łącznie z opowiadaniem żartów, nie opanowała jednak znajdowania wspólnej płaszczyzny w dyskusji. Pytanie brzmi, czemu? A odpowiedź na to brzmi, ponieważ to zachowanie jest tak rzadko spotykane, że w materiałach, na podstawie których maszyna przyswajała wiedzę, po prostu go nie znalazła. Nie miała okazji nauczyć się tego od ludzi, a przynajmniej z artykułów ludzi, którzy zazwyczaj opisywali swoje racje z punktu widzenia jednej z postaw przytaczanych w poprzednim odcinku. Drugą sprawą jest ilość przytoczonych argumentów i znowu tutaj się odwołam do mojego odcinka o wyborach i ilości decyzji, które musimy podejmować. Im więcej mamy argumentów, tym więcej czasu potrzebujemy, żeby je objaśnić, tym ciężej jest nam określić, czy trafiły one do naszej publiczności i tym ciężej jest przebić się w ogóle z nimi. Jeżeli podamy zbyt dużą ilość badań, dowodów i statystyk, co ja czasem robię, przytłoczymy naszą publikę tak, że albo przestanie słuchać, albo zwyczajnie się zgubi mimo najlepszych chęci. Niemniej prowadzenie kazania jak w kościele albo mówienie niczym prokurator też czasem zdaje egzamin. Grant mówi tutaj o tym, że ważne jest to, na ile odbiorcy są podatni na konkretny argument, w jaki sposób są połączeni ze swoimi przekonaniami i ile osób słuchających nas jest w ogóle zainteresowanych daną sprawą. Ogólna zasada jest taka, że im większa wartość danej sprawy dla naszego słuchacza, tym bardziej liczy się rzeczywiście ilość argumentów. Chodzi mi o to, że jeśli kogoś dana sprawa nie interesuje, to lepiej dokładniej omówić mniej argumentów, a jeśli dla kogoś jest ważna, to wtedy lepiej sypać nimi jak z rękawa, bo więcej będzie utożsamiane z jakością. Oprócz tego warto pamiętać, żeby zadać pytanie, na które nasz rozmówca sam będzie musiał odpowiedzieć. Ostatecznie nikt inny bardziej niż my sami nie jest w stanie nakłonić nas do zrobienia czegoś albo do zmiany stanowiska.
Kiedy sami się do czegoś przekonujemy, musimy użyć naprawdę mocnych argumentów i w efekcie bardziej się do nich przyzwyczajamy. Absolutnie kluczowe jest też rozpoznanie, czy rozmowa ma w ogóle jakikolwiek sens. Czasami rozmawiamy z osobami, które są inteligentne, ale po prostu zapędziły się w tym mechanizmie obronnym ze względu na źle prowadzoną rozmowę. Jednak innym razem nasze słowa i nasz negocjacyjny taniec napotka ścianę. Jeżeli ktoś jest do nas negatywnie nastawiony, warto zadawać pytania w taki sposób, aby odciągnąć uwagę od tematu głównego i skierować ją na samą rozmowę i jak ona przebiega. Wykazanie zaciekawienia i pytanie tak, aby upewnić się, czy dobrze się zrozumiało tę drugą stronę. Zadając pytania, stawiamy się w roli równej drugiej stronie, nie wyżej ani nie niżej. Czasem zamiast tak lawirować, można też zapytać wprost, co musiałoby się wydarzyć, aby ta osoba zmieniła zdanie. Jeżeli odpowiedź brzmi nic, no to oddal się czym prędzej i nie marnuj więcej swojego czasu. Zawsze warto też pozostawić sobie pole na niepewność. Jeżeli kategorycznie czegoś nie wiemy, to wyrażanie się kategorycznie o tym czymś nie ma kompletnie żadnego sensu, bo może tylko napytać nam biedy. Generalnie, jak zwykle, równowaga może nas uratować. Bycie zbyt pewnym siebie nie jest dobre w wypowiedzi, ale bycie za mało pewnym siebie też nie przyniesie nam oczekiwanego rezultatu. Najbardziej wiarygodni dla innych będziemy, gdy będziemy się wypowiadać z pokorną pewnością siebie, o której Adam Grant pisał w pierwszej części swojej książki, a o której ja mówiłam w poprzednim odcinku. Bycie gdzieś pośrodku pozwala nam na popełnianie błędów, które z pewnością popełnimy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Daje nam też szansę na uczciwe wskazanie naszych dobrych i złych stron, a jeżeli zależy nam na kontakcie z osobą w miarę rozgarniętą, to będzie to najlepsze wyjście, bo taka osoba szybko się zorientuje, jeśli będziemy udawać kogoś lepszego niż jesteśmy, albo wręcz przeciwnie, obniżać swoje zalety. Grant radzi, aby przemyśleć każdy krok w naszej dyskusji. Podaje całkiem trafne, moim zdaniem przynajmniej, porównanie. Jeśli idziemy na wojnę, to ktoś musi wygrać albo przegrać. Jeśli idziemy tańczyć, to obydwoje staramy się tworzyć jak najpiękniejszą choreografię. Także zróbmy z tych dyskusji tę najpiękniejszą choreografię. Kolejną rzeczą, która oddziela nas od reszty, są stereotypy. Stereotypy i uprzedzenia są konceptami, które powodują, że ludzie zaczynają się określać poprzez to, czym nie są. Na przykład nie są fanami Legii albo nie są fanami Cracovii, po prostu danego zespołu nienawidzą. Co jest interesujące, stereotypy przekształcają się w bardzo silne przekonanie, które później jest prawie niemożliwością wykorzenić. Trzeba wykonać bardzo ciężką pracę, żeby to się udało. Żeby było jeszcze ciekawiej, to najmocniej bronimy stereotypów, które w głębi duszy wiemy, że nie są prawdziwe. Mamy też tendencję do spędzania najwięcej czasu z osobami, które mają poglądy podobne do naszych. Po prostu najlepiej się będziemy z takimi osobami dogadywać, więc nic w tym dziwnego. I tak też zresztą działa algorytm na przykład na Facebooku, który uczy się tego, jakie poglądy mamy i po prostu takie poglądy nam podpowiada, podrzuca nam tego typu artykuły, tego typu grupy i tak dalej. Nazywa się to polaryzacją grupy i po prostu utwierdza nas w tym, że cały świat wygląda tak, jak my go widzimy. To, co pozwala walczyć ze stereotypami, to spojrzenie na świat z perspektywy.
Ciekawym eksperymentem był ten, w którym ankietowano astronautów. Dosyć zgodnie pokazywali oni mniejsze zainteresowanie własnym szczęściem osobistym i osiągnięciami, a bardziej bliskie ich sercu stało się dobro wspólne. Spojrzenie z perspektywy pozwala na zdystansowanie się do mało istotnych przekonań, grania przed innymi czy limitów. Istnieją badania, które pokazują, że tworzenie czegoś takiego jak wspólna tożsamość może pomagać spojrzeć z odpowiedniej perspektywy i rozpocząć jakiegoś rodzaju zgodę między przeciwnikami. W pewnym eksperymencie poproszono kibiców Manchester United, aby albo opisali, dlaczego wspierają swoją drużynę, albo opisywali, co łączy ich jako kibiców z kibicami innych drużyn. Następnie znajdowali się w sytuacji, w której osoba biegnąca w koszulce ich największego rywala przewracała się, łapała za kostkę i zaczynała się zwijać z bólu. W przypadku osób, które pisały o tym, jak bardzo wspierają własną drużynę, tylko trzydzieści procent wykazało chęć pomocy, a w przypadku osób, które pisały o tym, co łączy je z innymi kibicami, ten odsetek wyniósł siedemdziesiąt procent. Jednak nie na wszystkich to działa. W innych badaniach kibice za nic w świecie nie odnajdywali wspólnych cech. Kolejne badania pokazały również, że ciepłe uczucia względem jednej osoby z danej grupy często nie rozprzestrzeniają się na całą grupę. W eksperymencie, w którym próbowano wypracować pokój między Izraelem a Palestyną, uczestnicy z Palestyny i uczestnicy z Izraela bardzo się zaprzyjaźnili, niemniej nie zmieniło to ich nastawienia co do konfliktu. Podobnie działo się z rywalami baseballowymi, jak i ze studentami pochodzącymi z rywalizującego uniwersytetu. Jedna osoba, która była w porządku, nie zmieniała nastawienia przeciwników do całej grupy, którą reprezentowała, a jedynie do samego siebie. To, co często jest prezentowane w filmach czy w książkach, czyli że jedna osoba zmienia nastawienie do całej grupy osób, w większości przypadków jest fikcją. Zazwyczaj wnioski, jakie wyciągamy, to to, że jedna osoba jest wyjątkiem od reguły. Nie weryfikujemy naszych przekonań. Uznajemy, że poznana osoba nie jest standardowym przedstawicielem danej grupy. Adam Grant i jego kolega nie poddawali się jednak i zaprosili do kolejnego badania kibiców Red Soxów i Yankeesów. Na pierwszy ogień poszło ćwiczenie, w którym kibice obydwu drużyn mieli zastanowić się nad wzajemną niechęcią, która wynika tylko i wyłącznie z faktu, że urodzili się w konkretnym miejscu, w konkretnej rodzinie. Gdyby urodzili się w rodzinie dopingującej drużynę przeciwną, prawdopodobnie dziś sami byliby jej fanami. Mieli więc napisać, co ich zdaniem wydarzyłoby się, gdyby urodzili się w innej rodzinie. Następnie poinformowano ich, że marketerzy chcą przeprowadzić degustację nowych sosów na stadionie przeciwników. Ich zadaniem było określenie ostrości danego sosu. Miało to sprawdzić, jak dużą niechęcią się darzą. Ci, którzy wcześniej dostawali pytanie o arbitralność, byli mniej zaciekli w swoich sosowych wyborach. Jeszcze innym zadaniem było wpływanie na płatny test matematyczny rozwiązywany przez kibiców przeciwnej drużyny.
Osoby, które wcześniej miały za zadanie zastanawiać się nad tym, jak bardzo relatywne jest przywiązanie do danej drużyny, wybierały dla przeciwników łatwiejsze zadania. W ten sposób zostało zmienione nastawienie do grupy, a nie do jednostki. Osoby, które poddały się rozważaniom o przypadkowości przynależenia do tej czy innej grupy kibiców, chętniej chwaliły przeciwników, były mniej skłonne, żeby pochwalać chamskie odzywki w ich kierunku, nie brali ich sukcesu tak bardzo do siebie, a ich porażki nie traktowali jako osobistych zasług. Co szokuje jeszcze bardziej, te osoby potrafiły włożyć koszulkę przeciwnego klubu albo usiąść w przeciwnym sektorze, albo nawet zagłosować na zawodnika z przeciwnej drużyny w All-Star Game. Oczywiście nie wystarczy komuś powiedzieć, twoje przekonania są arbitralne, żeby ten ktoś zmienił zdanie i doznał olśnienia. Zazwyczaj jeśli tylko zwęszymy, że ktoś próbuje odwieść nas od naszych przekonań, nastawiamy się do obrony i nic z tego nie wychodzi. Warto więc zwrócić uwagę na tak zwany świat alternatywny, czyli jak wyglądałoby nasze życie w innym wydaniu. Jeśli uświadomimy sobie, że w innych warunkach nasze uprzedzenia wyglądałyby inaczej, łatwiej będzie nam zmienić zdanie. Czyli możemy dotrzeć do innych poprzez zadawanie pytań w stylu, co by było, gdybyś urodził się w kraju X, albo urodziłbyś się jako osoba danej etniczności, albo dorastał w latach siedemdziesiątych. Tak prowadzona rozmowa może nakłonić kogoś do rozmyśleń na temat przekonań, ale nie jest gwarantem zmian. Mimo tego przekonania możemy potraktować jako konstrukcję pełną dziur. Czasem lekkie naruszenie przy jednej z tych dziur pozwoli na zburzenie przekonań i później zostaje już tylko nadzieja, że nowo odbudowane będą solidniejsze i oparte na faktach. Ciężko liczyć na to, że tego typu refleksje rozwiążą poważne konflikty polityczne, niemniej jest to jakieś światełko w tunelu dla zwalczania uprzedzeń w stosunku do całych grup. Według badań jednym z najskuteczniejszych sposobów jest interakcja z przedstawicielami grupy przeciwnej. Temu też służy program Erasmus plus. Ma za zadanie łączyć różne nacje, tak żeby ich przedstawiciele czuli się Europejczykami, żeby czuli, że przynależą do jednej grupy na tyle, aby w przyszłości zapobiegać wojnom i zwalczać wrogość między krajami. Niestety w wielu przypadkach podawanie danych z badań na nic się zdaje, a często można wręcz odnieść wrażenie, że to, co nas nie przekona, to wzmocni nasze przekonania. Czyli krótko mówiąc, rozmawiając o faktach, z którymi nie da się dyskutować, możemy wręcz oddalić od siebie drugą stronę. Tak zadziało się w przypadku szczepionek na odrę. Zarówno w U S A, jak i w Niemczech przeprowadzono eksperyment, w którym podawano dane naukowe przemawiające za działaniem szczepionki i tragicznymi skutkami nieszczepienia się. Równocześnie poinformowano uczestników, że nie istnieją badania, które popierałyby ich stanowisko. Osoby te w większości pozostały przy swoim zdaniu. Co ciekawe, odrzucanie argumentów przeciw pewnym przekonaniom działa jak swego rodzaju szczepionka, a mianowicie uodparnia nas na podobne argumenty w przyszłości. Mamy już utartą odpowiedź w razie, gdyby w przyszłości ktoś nas takimi argumentami zaskoczył. Gdzieś w okolicach lat osiemdziesiątych Bill Miller i Stephen Rollnick na spotkaniu w Australii stworzyli coś, co dziś nazywamy dialogiem motywującym. Dialog motywujący opiera się na zasadzie, że motywacja zewnętrzna nie jest tak silna jak motywacja wewnętrzna. Znowu pojawia się ciekawość jako jedna z najważniejszych cech przy próbie przekonania kogoś do zmiany zdania. Nie znamy powodów, dla których dana osoba może zmienić zdanie. Aby się tego dowiedzieć, musimy zadać serię pytań. Pokazywanie autentycznej ciekawości i zainteresowania pozwoli na to, żeby dana osoba poprowadziła nas w kierunku swoich wątpliwości. W zasadzie dialog motywujący trochę przypomina rozmowę, która toczy się w gabinetach psychologicznych, a więc trzeba nauczyć się zadawać pytania otwarte i słuchać w taki sposób, żeby odzwierciedlać sposób przekonania i zdanie naszego rozmówcy. Musimy też pokazać swego rodzaju uznanie co do tego, co druga osoba chce przekazać. W pewien sposób pokazuje to, że ma potencjał na to, żeby zmienić coś w swoich przekonaniach. I dziś dialog motywacyjny jest stosowany w dziedzinie ochrony zdrowia wśród osób chcących rzucić palenie, zażywających narkotyki, nadużywających alkoholu, u hazardzistów, przy zmianie diety, w dziedzinie aktywności fizycznej, wśród osób z zaburzeniami odżywiania, chcących się odchudzić. Często też jest stosowany przy pracy ze sportowcami, konsultantów, którzy mają przygotowywać pracowników na mm, zmiany w firmach, ale też wśród nauczycieli, którzy zachęcają swoich uczniów do porządnego snu, ekologów nakłaniających do zainteresowania się zmianami klimatycznymi. Często jest częścią mediacji przy sprawach opieki nad dziećmi, no i oczywiście również stosują go politycy, aby zyskać głosy. Metoda ta działa w przypadkach klinicznych mniej więcej u trzech badanych na czterech. Zazwyczaj psychologowie, ale i lekarze mogą liczyć na swego rodzaju sukces przy czterech próbach na pięć, co jest świetnym wynikiem, jednym chyba z wyższych w porównaniu do innych metod. W dialogu motywującym ważne jest to, żeby osoba sama doszła do konkretnych wniosków. Rady, które są dawane z zewnątrz, często wywierają niepotrzebną presję. Dialog motywujący dzielimy na tak zwany język podtrzymania, który odnosi się do utrzymania stanu rzeczy takim, jakim jest, oraz na tak zwany język zmiany, który z kolei mówi o potrzebie zmiany w nowej sytuacji. Ze zmianami jest tak, że czasem czujemy, że powinniśmy coś zmienić, ale po pierwsze nie do końca wiemy jak, a po drugie zawsze znajdą się jakieś argumenty za tym, żeby jednak się z tymi zmianami nie męczyć za bardzo. Miller i Rollnick w swojej metodzie zachęcają do mówienia, ale i słuchania języka zmiany, aby potem pytać o te części wypowiedzi, które sugerowały, że zmiana jest możliwa. Kolejnym etapem jest pomoc w realizacji zmiany, czyli zadawanie pytań o proces wprowadzenia zmiany, po prostu chodzi o planowanie. Należy wtedy dopytać, jak osoba widzi dokładnie argumenty przemawiające za zmianą. Takie dopytywanie może również sprawić, że my sami zmienimy zdanie, chociażby o naszym rozmówcy. Dialog motywacyjny jednak nie powinien być wykorzystywany do manipulacji innymi osobami. Został stworzony, żeby pomagać, a nie wgrywać własne interesy.
Poza tym, jeżeli osoba zorientuje się, że naszym celem jest tylko to, żeby zmieniła zdanie, to załączy się masa mechanizmów obronnych, które po prostu uniemożliwią nam jakąkolwiek rozmowę. Dialog motywacyjny działa najlepiej wtedy, kiedy autentycznie chcemy wspierać kogoś w drodze do sukcesu i w osiąganiu celów, bo w innym przypadku wydaje się po prostu nieszczery i hamuje jakąkolwiek komunikację. Pytania, które zadajemy, powinny być dociekliwe i zachęcające do precyzji werbalizowania swoich myśli. Coś, co ma oceniać czy sprowadzać na odpowiednią drogę, będzie tylko zaprzepaszczać nasze szanse w negocjacjach z drugą osobą. Jest to nieco zabawne, bo w przypadkach, w których coś nas boli fizycznie, chcemy, żeby ktoś natychmiast rozwiązał nasz problem, ale jeśli mamy jakieś dylematy wewnętrzne, to chcemy, żeby ktoś nas słuchał. Na rady z kolei reagujemy oporem. Spotkanie z osobą, która słucha i nie ocenia, zazwyczaj łagodzi lęk i minimalizuje uruchamianie systemów obronnych. Ludzie nie boją się ujawniać swoich wewnętrznych walk i w efekcie łatwiej przychodzi im również dyskutowanie o swoich wątpliwościach. W tego typu dyskusjach osoba sprawia, że osoba mówiąca czuje się jak specjalista. Tego typu słuchanie potrafi być bardzo inspirujące, ponieważ wypowiadając na głos wszystkie pomysły, również te, które uważamy za słabe, potrafimy wpaść na coś zupełnie nowego. Ciekawym pomysłem wydaje się wysłuchanie przez kilka minut, co ktoś ma do powiedzenia, a później poproszenie o zgodę na wyrażenie swoich przemyśleń. Uzyskując tę zgodę, w pewnym sensie słuchacz staje się odpowiedzialny za słuchanie i nasze argumenty mogą być aktywniej odbierane. Prawdziwe słuchanie drugiego człowieka to też forma wyrażania autentycznej troski i zainteresowania nim. Okazując autentyczną troskę problemami drugiej osoby, zyskujemy szansę, że ona również wysłucha naszych argumentów. I tutaj, jeżeli macie jakieś wątpliwości albo aktualnie macie problemy z podjęciem jakiejś decyzji, to przypominam Wam o możliwości konsultacji indywidualnej. Wystarczy napisać wiadomość na mediach społecznościowych. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do usłyszenia w następnym. Pa!